Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, w szczególności miłośników jazdy na rowerze, bo dla Was jest skierowany dzisiejszy odcinek. Dzisiaj przedstawię Wam sześć prostych ćwiczeń, które możecie wykonywać po jeździe na rowerze. Jest to bardzo ważne, aby po treningach, czy to jest rower stacjonarny, czy to jest rower, gdzie jeździcie gdzieś na zewnątrz, jest bardzo ważne, aby porozciągać prawidłowo Wasze mięśnie, przyspieszać proces regeneracji mięśni, ale również zapobiegać jakimkolwiek kontuzjom, a często również u rowerzystów no, mogą występować napięcia w odcinku lędźwiowym, szczególnie jeżeli jeździcie w bardzo pochylonej do przodu pozycji. Także przygotujcie sobie miejsce i zaczynamy sześć prostych ćwiczeń dla rowerzystów po jeździe na rowerze. Pierwsze ćwiczenie, które zrobimy, będzie takie dwuetapowe, będzie to z takim przygotowaniem do głębszego rozciągania, czyli lewa noga do przodu na prawym kolanie i będziemy na razie tylko powoli przesuwać biodra z wdechem do tyłu, z wydechem do przodu. Napinajcie mięśnie pośladka i rozciągamy tutaj mięśnie czworogłowe, jak również mięśnie w zgięciu w stawie biodrowym. Możecie również czuć rozciąganie w lewej nodze, będzie to okolica biodra i pośladka. Wdech, rozluźniamy, wydech, rozciągamy. Już będziecie czuli, czy wasze mięśnie są elastyczne, czy są przykurczone i potrzebują takich ćwiczeń dużo częściej. Wdech i wydech. Oczywiście pozycja bioder, kto będzie bardziej rozciągnięty, to będą nisko, kto nie będzie miał takiej elastyczności mięśni i mobilności, bo to też jest związane z mobilnością stawów, szczególnie stawu biodrowego, to biodra będą wyżej. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Świetnie. Zmienimy stronę. Z wdechem jesteśmy przygotowani na rozciąganie, z wydechem rozciągamy mięśnie poprzez zmianę pozycji bioder. Ważne jest, aby tu angażować mięśnie pośladka. Teraz to jest lewa strona i osoby z pogłębioną lordozą, zwróćcie uwagę, aby się bardziej pochylić do przodu, niż wyginać jeszcze mocniej odcinek lędźwiowy. Wdech i wydech. Jest bardzo ważne, aby po jakichkolwiek ćwiczeniach, po jakiejkolwiek aktywności dobrze porozciągać swoje mięśnie, bo im one się robią mocniejsze, tym są sztywniejsze, przykurczają się i to powoduje zmianę zakresu w stawach dla rowerzystów, szczególnie staw biodrowy. Jeszcze raz wdech i wydech. To to jest takie przygotowanie, nasza rozgrzewka. I teraz będziemy rozciągać mięśnie czworogłowe, czyli jest to mięśnie, duża grupa mięśni z przodu naszego uda. Kładziemy się na plecach, znowu napinamy mocno mięśnie pośladków i powoli zaczynamy unosić tą samą nogę. Wdech i wydech, uginamy w kolanie. Im bliżej pięta do pośladka, tym większa mobilność w stawie kolanowym i lepiej rozciągnięte mięśnie czworogłowe. Więc jeżeli ktoś przy tym ruchu ma już maksymalnie wyciągniętą tą stopę w stronę pośladka i nie czuje zbytnio tego rozciągania, to łapiemy za piętę lub za stopę i możemy w tej pozycji już pozostać. Także dopasujcie do siebie. Tu można trzymać klatkę piersiową troszkę wyżej lub oprzeć sobie głowę na pięści czy też brodę, tak żeby pozycja była dla Was wygodna. Ważne jest, aby teraz lewa noga, która jest prosta, pośladek był mocno napięty, żeby tutaj było wspomaganie odcinka lędźwiowego. Jeżeli ktoś potrzebuje głębszego rozciągania, to przy wydechu unosi kolano. Z wdechem opuszczamy, z wydechem unosimy. Także każdą opcję, którą pokazuję następną, jest to wersja na głębsze rozciąganie mięśni w zależności od tego, w jakim stanie są Wasze mięśnie, bo ktoś może pozostał przy tym pierwszym ćwiczeniu, przy tej rozgrzewce naszej pierwszej opcji i na razie mu to w zupełności wystarczy i jest ok. I zmieniamy stronę. To samo. Z wdechem noga prosta, z wdechem uginamy kolano, mocno pracują pośladki i staram się tą stopę dociągnąć do siebie jak najbliżej, bez unoszenia biodra. Jeżeli będzie Wam się unosiło biodro, to jest to kompensacja i już nie pogłębiacie rozciągania mięśnia czworogłowego, ale będziecie obciążać odcinek lędźwiowy, więc zwróćcie uwagę na to, żeby biodra były cały czas w tym samym ustawieniu, żeby się nie unosiły. Tu fantastycznie rozciągamy również mięśnie w zgięciu biodrowym. Dla kogo ta opcja jest prosta, to znowu z uniesieniem kolana przy wydechu wdech i wydech unosimy.
Może jeszcze dwa razy. Świetnie. Jak ktoś potrzebuje dłużej, zróbcie dłużej. Ja bym pole-, polecała, żeby te ćwiczenia wykonywać za każdym razem, kiedy wrócicie z treningu, czy to jest rower stacjonarny, czy gdzieś z jakiejś wycieczki, czy rajdu. Teraz porozciągamy nasze łydki. Usiądziemy sobie z pozycji wyprostowanej ładnie i będziemy teraz prostować na razie prawą nogę. Możecie zacząć od stopy z palcami skierowanymi do przodu, takie ściągnięte do przodu, uginamy kolano i prostujemy. Tu będziecie czuli rozciąganie. Jeżeli rozciąganie jest słabe, to zmieniam pozycję stopy. I w tym momencie ta łydka już jest bardziej rozciągnięta. Jeżeli komuś sprawia trudność siedzenie w pozycji wyprostowanej, będzie to bardziej zgarbiona sylwetka, to możecie to ćwiczenie wykonać na krześle. Ja krzesła nie mam, ale pufa też się nadaje. Siedzimy na krawędzi, mamy nogę prostą, znowu palce w zależności jak mocno czujecie rozciąganie tej naszej łydki, więc jeżeli czujecie, to zostajecie w tej pozycji. Natomiast jeżeli ktoś chce pogłębić to rozciąganie, to może dodatkowo pochylić się do przodu, tylko barki ściągamy do tyłu. Wdech, rozluźniamy, wydech, rozciągamy. Tu w tej pozycji jeszcze bardziej angażujemy też mięśnie dwugłowe, czyli tylna część naszego uda, one też się tutaj rozciągają. Wdech i wydech. Zwróćcie uwagę, żeby barki były ściągnięte do tyłu i nie ciągniemy głowy w dół, głowa, kark w linii z kręgosłupem. I zmieniamy stronę, czyli znowu to może być na podłodze. Pokażę tą wersję, może ktoś z Was, może ktoś z Was będzie potrafił w tej pozycji siedzieć. Wdech i wydech, prostujemy nogę. Widzicie, nawet można tą piętę lekko unieść. Im bardziej palce ściągamy do siebie, wypychamy piętę do przodu, tym głębsze rozciąganie w łydce. Ale jeżeli sylwetka jest zgarbiona, nie potrafimy tych bioder przechylić do przodu, to zacznijcie w pozycji siedzącej z nogą. Może być ugięta, może być wyprostowana. Sami będziecie czuli, jaka pozycja stopy na dzisiaj, bo to też będzie się zmieniało. Im regularniej będziecie wykonywać ćwiczenia rozciągające, tym będziecie czuli, że możecie przejść do następnej, bardziej zaawansowanej opcji, żeby te mięśnie rozciągać jeszcze mocniej. Ważne jest, żeby się tu nie forsować.
Robić tylko do momentu, kiedy czujecie, że mięsień jest rozciągnięty, ale nie sprawia to dyskomfortu, nie sprawia to bólu. Wdech i wydech. Świetnie, jeszcze raz. Super. Dobrze, przechodzimy wyżej. Teraz odcinek lędźwiowy i plecy. Tu szczególnie kiedy macie mocno pochyloną pozycję, no to te mięśnie tutaj mogą być naprawdę sztywne, szczególnie teraz, kiedy będzie się zmieniał sezon i na dworze będzie chłodniej, no to pamiętajcie, żeby tutaj to ubranie, które macie, rzeczywiście mocno zakrywało odcinek lędźwiowy, żebyście tutaj nie odsłaniali tej części na zimno czy na wiatr. W pozycji na nisko z biodr, pozycji z nisko z biodrami, na tyle, ile oczywiście pozwala Wam wasz, wasz zakres ruchu w kolanach, w kostkach i biodrach. I będziemy się lekko kołysać na boki. To jest naprawdę fantastyczne, banalnie wyglądające ćwiczenie. Ja takie najbardziej lubię, które doskonale rozciąga odcinek lędźwiowy, okolice bioder i pośladków. Jeżeli macie spięte mięśnie w stawie skokowym i nie jesteście w stanie tak płasko oprzeć stóp, to oczywiście można sobie te palce tutaj podkurczyć i wykonywać to ćwiczenie w takim ustawieniu. Ale dobrze jest choćby na chwilkę jednak tą stopę wyprostować, tak aby rozciągnąć mięśnie w stawie skokowym. A kto, komu wygodnie, to w takiej pozycji jak ja. Tu też znowu pilnujemy głowy, nie opuszczamy głowy, to też jest dobry moment, aby kontrolować mięśnie szyi i karku, żeby ta głowa nam tak nie zwisała z, bez żadnego wsparcia mięśni. I rozciągamy. Im bardziej kołyszycie biodrami, tym więcej mięśni tutaj pracuje wzdłuż kręgosłupa.
Przy jeździe na rowerze, szczególnie właśnie w pochylonej, bo na rowerze miejskim to siedzi się w pozycji bardziej wyprostowanej, a jak ktoś jeździ szybciej, to siedzi w pozycji bardziej z pochylonej do przodu, więc tu klatka piersiowa. Jak będziemy rozciągać klatkę piersiową? W pozycji na czworaka zaczynamy od dłoni ustawionych na wysokości szerokości naszych barków. I teraz odstawiamy obie dłonie tak na odległość dwóch dłoni, można powiedzieć, tak? Tu jest druga i tu ustawiamy nasze dłonie. I teraz z wdechem lekki ruch do przodu, nie tak, żeby opuszczać biodra, tylko tyle, żeby przenieść ciężar ciała na nasze dłonie. I z wydechem, stopy znowu, tak jak Wam będzie bardziej pasowało, koncentrujemy się na to, aby ramiona były wyprostowane i próbujemy do, przybliżyć do podłoża nasze łokcie i nasze barki. Z wdechem znowu unosimy, czyli rozluźniamy mięśnie i z wydechem znowu ruch do tyłu i w dół. I znowu, oczywiście, jak ktoś ma te mięśnie mocno przykurczone, nie rozciągał się wcześniej, no to może nawet w tej pozycji już czuć bardzo intensywne rozciąganie, więc nie ma co forsować dalej. Róbcie do momentu, kiedy poćwiczenie i pozycja jest dla Was wygodna, a zakres ruchu i elastyczność mięśni przyjdzie z czasem. Wdech i wydech. Można znowu kontynuować ruch w góra-dół lub pozostać w wygodnej dla Was pozycji wyżej lub niżej. Znowu głowa, najlepiej gdyby była w linii z ramionami. I kilka oddechów. Świetnie. Kolejny ważny punkt w Waszym ciele to biodra. Tu jest ruch tylko cały czas w jednym kierunku, nie ma w ogóle akcji nóg w stawie biodrowym na zewnątrz, więc dobrze jest te mięśnie wewnętrzne uda rozciągać, wzmacniać zewnętrzne, tak aby zakres ruchu biodra był taki, jaki powinien być, bo pedałując tylko w jednym kierunku, no tutaj wzmacniamy mięśnie, ale te nie pracują, więc to ćwiczenie jest doskonałe na rozciągnięcie wewnętrzne i wzmocnienie od strony wewnętrznej, czyli ustawiamy sobie, jestem waszym lustrem, jest wasza prawa noga, prawe kolano. Wyobraźcie sobie, że kolano jest na linii I próbujemy ustawić wewnętrzną część naszej stopy na linii. I patrzymy, co się dzieje z naszą sylwetką. Jeżeli ktoś ma mocno przykurczone mięśnie i zakres ruchu będzie słaby, to pochyli się do przodu i kolano będzie się wypychało do przodu. I zobaczcie, cały ciężar ciała nam się przesuwa na wewnętrzną część stopy. A chodzi o to, żeby sylwetka była jak najbardziej wyprostowana i biodra nie skręcały się do boku, tylko były skierowane do przodu, bo to właśnie o to chodzi. Im bardziej odstawiamy nogę do boku, trzymając resztę sylwetki w tej samej pozycji, tym bardziej pracujemy nad mięśniami i poprawieniem mobilności bioder. I pracujemy znowu z ruchu bioder. Wdech i wydech. Na co trzeba tu zwrócić uwagę? Kiedy rozciągamy mięśnie, a staw biodrowy nie ma takiego zakresu ruchu, żeby tą nogę tak daleko odstawić, to przy ruchu do boku znowu może zacząć uciekać kolano. Więc dopóki to kolano jest cały czas w tej samej pozycji, możecie schodzić niżej z biodrami. Wdech i wydech. Jeżeli macie nogę zbyt blisko, to ograniczę ruch. Będziecie unosić piętę, więc w tym wypadku przesuwamy stopę bardziej do boku. Wdech i wydech. Świetnie. Jeszcze jeden raz. Wdech i wydech. Super. Druga strona. Ta sama zasada. Możecie się zdziwić. Uuu, tutaj bez problemu jestem w prostej linii, albo mm, tutaj się dało, tu się nie da. Nie mamy idealnej równowagi w naszym ciele. Zawsze jedna strona będzie mocniejsza, druga będzie bardziej rozciągnięta, więc dopasowujemy do każdej strony indywidualnie. Pilnując, aby barki, biodra były jak najbardziej skierowane do przodu i nie było ruchu kolana, bo jeżeli będziemy w tej pozycji ćwiczyć, no to będziecie zaraz czuli kostkę. Tu wszystko pójdzie w kostkę i w kolano, a nic nam się nie rozciągną mięśnie, więc naprawdę ustawcie tą nogę pod takim kątem, aby pozycja była prawidłowa, bo tylko wtedy prawidłowo rozciągamy nasze mięśnie i wzmacniamy stawy, a nie doprowadzamy tutaj do osłabienia tych ścięgien, bo pracują w nieodpowiednim ułożeniu. Wdech i wydech. Świetnie, jeszcze dwa powtórzenia.
Wdech i wydech. Świetnie. Ćwiczenie na, roś-, na rozciągnięcie, ale też wzmocnienie naszego odcinka lędźwiowego, który jest naprawdę bardzo intensywnie używany w czasie jazdy na rowerze, szczególnie kiedy jesteście mocno pochyleni. Pozycja na czworaka, stopy kolana na szerokość bioder, dłonie na szerokość i na wysokości naszych barków. I tu podkurczamy palce przy wdechu, opuszczamy nasze biodra, naszą miednicę, przechylamy w dół i głowę mamy cały czas skierowaną do przodu. Znajdźcie sobie jakiś punkt i na niego cały czas patrzcie. I teraz przy wydechu stopy mamy płasko i trzymając głowę w tym samym ustawieniu próbujemy tą naszą biodra, naszą miednicę przechylić w odwrotnym kierunku, tak żeby rozciągać odcinek lędźwiowy. Wdech i wydech. Osoby z pogłębioną lordozą przy tym wdechu starajcie się raczej utrzymywać plecy płasko, bo ja wiem, że Wam bardzo łatwo tutaj przyjdzie te wygięcie, ale my nie chcemy tego pogłębiać. Wy musicie się bardziej skupić na tym ruchu przechylenia miednicy do góry, do tyłu, angażując mięśnie brzucha, czyli mięśnie ściągamy w stronę kręgosłupa. Ustawienie głowy jest bardzo ważne. Ja wiem, że wszędzie pokazują ćwiczenie, gdzie dociągamy brodę do mostka, ale wtedy to my rozciągamy górną część ciała, tu. A ja chcę, żebyście rozciągali odcinek lędźwiowy, więc jeżeli głowa będzie cały czas w tej samej pozycji, to ta górna część pleców jest jakby zablokowana. Mięśnie pracują, usztywniają górną część ciała, a my tu możemy bardziej pracować z bioder, tak aby popracować w dolnej części pleców z odcinkiem lędźwiowym, który jest bardzo istotny przy jeździe na rowerze. Bardzo często ludzie się zgłaszają potem do mnie z bólami pleców. W pewnym momencie na te mięśnie już są tak napięte, że sprawiają ból, dyskomfort i co tu robić. Więc prewencja, kochani, rozciąganie. Wdech i wydech. Jeszcze ćwiczenie na górną część ciała. Przy jeździe na rowerze miejskim, kiedy pozycja jest bardziej wyprostowana, to ta klatka piersiowa nie jest aż tak przykurczona, ale im bardziej pochylacie się na rowerze, tym mięśnie klatki piersiowej i zakres ruchu w barkach się zmniejsza. Pozycja ta sama i teraz ustawiamy dłoń przed sobą i zaraz za nią ustawiamy drugą. I teraz w tej samej linii ustawiamy drugą dłoń. Dłonie są na szerokość naszych barków. Z wdechem lekki ruch do przodu, bez opuszczania bioder i z wydechem powoli opuszczamy klatkę piersiową. Znowu tu możecie poczuć, że mięśnie są bardzo przykurczone i ktoś tylko wykona Ruch kilka centymetrów w dół i już czuję, jak się rozciąga klatka piersiowa. I dobrze, to wystarczy. Zawsze w granicy własnego organizmu, waszych mięśni. Ale gwarantuję, że jeżeli dodacie tą dzisiejszą sesję do każdego waszego treningu na rowerze, do każdego waszego wyjazdu na rowerze i będziecie się systematycznie rozciągać po jeździe na rowerze, to ten zakres ruchu w stawach i elastyczność waszych mięśni się będzie poprawiała. To Wam gwarantuję. A czemu to jest takie ważne? Jeszcze raz powtórzę. Mocne mięśnie są sztywne i się przykurczają. A to powoduje, że zakres ruchu w stawie jest ograniczony, zmniejsza się. To też wpływa nie, nie, wpływa nie tylko na to, że nie zwiększa prawdopodobieństwo wystąpienia kontuzji, ale również na efektywność waszej jazdy. Jeżeli zakres bioder jest prawidłowy, pełny, to wtedy macie większą siłę i zakres ruchu, żeby pedałować na tym rowerze. Wdech i wydech. A przykurczona klatka piersiowa co powoduje? Powoduje, że nie wykorzystujecie całego potencjału waszych płuc. Oddech jest płytszy, dostarczacie mniej tlenu, no a to powoduje, że szybciej się męczycie. Rozciąganie klatki piersiowej będzie pływa, wpływało na to, że nie będziecie się męczyć na rowerze, bo będzie dostarcza, dostarczali odpowiednią ilość tlenu do waszego ciała, do waszych komórek, do wszystkich mięśni. I ostatni raz. Świetnie. To wszystkie ćwiczenia na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobały. Jeśli tak, to czekam na Wasze kciuki, czekam na Wasze komentarze, na Wasze zdjęcia na naszej grupie na Facebooku, jak jeździcie na rowerze i jak się potem rozciągacie do tych ćwiczeń na siedząco. Jeżeli robicie to gdzieś na zewnątrz, też można, jeżeli nie jest zbyt zimno i nie pada deszcz, można te ćwiczenie rozciągania łydek i mięśnia dwugłowego wykonywać na ławce. Także czekam na Wasze wpisy, na Wasze komentarze, na Wasze zdjęcia i polecajcie wszystkim, którzy jeżdżą na rowerze, aby rozciągali mięśnie. To jest naprawdę bardzo, bardzo ważne, żeby mieć siłę, elastyczność i prawidłowy zakres ruchu w stawach.
Żegnam się z Wami dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień z kolejnym odcinkiem. Jeszcze wielkie podziękowania wszystkim tym, którzy dołączyli do programu Wspieram Fitness bez ściemy, osobom, które korzystają z płatnych podziękowań, w ten sposób wspierają mój kanał i wspierają moją pracę na kanale. Zapraszam również do naszego sklepu internetowego, gdzie możecie kupić różne koszulki, gadżety z tematyką fitnessową. I życzę Wam miłego weekendu. Trzymajcie się. Pa!